Chcesz skakać wyżej? Z tej strony hadzbe i chętnie Ci w tym pomogę.
Jestem bestią.
Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj z tej strony hadzbe, ci co mnie nie znają. Jestem gościem, który od ponad dwudziestu lat trenuje wyskok i zajmuje się treningiem skoczności, a moją główną dyscypliną były wsady, aczkolwiek bardziej poczuwam się sportowcem, bo uprawiałem właściwie każdą możliwą dyscyplinę, jaka istnieje, od właściwie piłki nożnej, piłki ręcznej, siatkówki i do dzisiaj staram się naprawdę pełną, że tak powiem, gębą korzystać z wszystkich sportów, jakie są dostępne. W dużym skrócie, ci co mnie nie znają, no to tak pokrótce moja historia. Gdy miałem trzynaście lat i byłem jednym z najniżej skaczących osób, wtedy jeszcze w gimnazjum, w wieku czternastu lat zrobiłem pierwszy wsad na wymiarowym koszu, mając metr siedemdziesiąt wzrostu. Skakałem absurdalnie wysoko i nie było to jakimś wynikiem, że się z tym, nie było to stąd, że się z tym urodziłem, tylko po prostu dopadła mnie obsesja na punkcie skakania. Zacząłem trenować tak, żeby wszystkich przegonić, wręcz obsesyjnie. No, aż do tego momentu, aż zaczęły się pojawiać problemy z kolanami. W wieku czternastu lat, co z tego, że zrobiłem pierwszy wsad, jak zaczęło się kolano skoczka, Osgood Schlatter, jakieś tam uszkodzenia chrząstki, rozmiękanie chrząstki stawowej i wtedy zacząłem się już interesować literaturą dotyczącą treningu skoczności. Poznałem takie nazwiska jak Poliquin, Bompa, Werkoszański i pomimo tego, że wiele nie kumałem z tego, czytałem te wszystkie ich artykuły i książki od deski do deski. Dzisiaj chciałem Wam pokazać swoją platformę treningową hadzbe kropka p l, gdzie generalnie trenujemy kilkaset, kilkuset siatkarzy, koszykarzy i właściwie każdą dyscyplinę, jak również osoby z problemami dotyczącymi kolan, przede wszystkim kolanem skoczka, które jest bardzo, że tak powiem, popularną kontuzją w sportach zespołowych, urazem, nie wiem jak to nazwać, urazem przeciążeniowym, więc dzisiaj Was przeprowadzę przez cały ten proces. Pewnie wiele osób interesuje się, skąd czerpię wiedzę. No tak jak mówię, zawsze trafiłem na te, dzięki Bogu, nazwiska największych specjalistów, jeśli chodzi o przygotowanie motoryczne, jak Bompa, Zaciorski, yy, Werkoszański, jeszcze Poliquin, gdzie pamiętam, czytałem o żywiołach, yy, że dany sportowiec ma tam swój żywioł przypisany. Ukończyłem oczywiście standardowe szkolenia typu trener personalny, instruktor kulturystyki, instruktor siatkówki, yy, wszystkiego co się właściwie dało yy, robiłem. Plus oczywiście masę kursów typowo z przygotowania motorycznego, od metodyki treningu izometrycznego, plyometrycznego, ekscentrycznego i sam posiadam pewnie na dysku, plus tam w formie papierowej, jakby to sumować, kilkaset pewnie książek i różnych dziwnych szkoleń, yy, których gdzieś yy, po prostu na których się uczyłem. Jednak największą moją zaletą jest chyba to doświadczenie, które mam, a śmiem twierdzić, że w samym treningu skoczności, bo sam też trenuję przecież ciągle tą skoczność, mam grubo ponad dwadzieścia lat doświadczenia. Wiele osób kojarzy osoby, które spod mojej ręki wychodzą, oczywiście yy, jedni z najlepszych skoczków w Polsce, a nawet i jakby się uparto na świecie. Yy, nie będę mówił, że Grabo, no ale właściwie każdy dunker, którego możecie wymienić w Polsce, na jakimś pewnym etapie ze mną trenował. Grabo tak, Lipek tak, Biedny, nawet teraz go zacząłem przygotowywać, bo coś planujemy, tak, Śledziu tak, Easy tak, Maślana tak, yy, kuźwa każdy właściwie, łącznie z tymi wszystkimi młodymi, których wariatów teraz widzicie, jak Kuba Kotek czy Piotrek Zawiślak, którzy w wieku szesnastu lat na wymiarowym koszu przekładają piłkę pod nogą. Więc, drodzy Państwo, jeśli już chcecie zrobić coś ze swoją skocznością, no to powiem Wam, jak ta platforma treningowa wygląda. A, to może zmienię sobie kamerę i będzie prościej. Po wejściu na hadzbe kropka p l oczywiście wyskakuje Wam strona główna, czyli duży szyld zacznij skakać wyżej. Ale nie to jest e, najbardziej interesujące. Jest tu oczywiście przedstawione, co możecie tutaj e, otrzymać, ale mm, z podstawy, jakie znajdziecie u mnie na stronie, to programy treningowe, które nazywają się Skacz jak Dunker, Skacz jak Koszykarz, Skacz jak Siatkarz. I w dużym skrócie, żeby Wam opisać, o co tutaj chodzi w tych programach, to powiem tak. Właściwie dla każdego, dla każdej dyscypliny mamy około dwudziestu czterech planów treningowych, mm, periodyzację tych planów, gdzie właściwie mamy off-season, in-season, dla osób zaawansowanych, dla młodych i właściwie dla każdej możliwej grupy, tak żeby dobrać dla Was jak najlepszy plan. Gdy wejdę sobie tutaj oczywiście na o mnie, znajdziecie sobie troszkę informacji o mnie, kim jestem, czym się zajmuję, poznaj mnie bliżej, jakiś odnośnik do mojego kanału. I muszę teraz powiedzieć, że trzeba zaktualizować troszkę tą stronę, bo ilość zadowolonych podopiecznych, która mi wyskoczyła, jest oczywiście lepsza. Hadzbe Team to osoby, które mi pomagają z treningami, czyli fizjoterapeuta Tomek Bobola oraz Bartek Szczygieł, obecny trener plus w Plus Lidze. No i oczywiście tu na początku ja. Idziemy sobie dalej, opinie, chociaż tu opinii jest bardzo mało, dużo więcej wrzucam na Instagramie. Kto nie obserwuje, zapraszam na Instagrama. Co mamy na sklepie? Indywidualna sesja treningowa, w dużym skrócie, przyjeżdżasz do mnie, pracujemy nad twoją techniką wyskoku, yy, czy też robimy dunk sesję, uczę cię wsadów, uczę cię wychodzić z piłką do góry, czy też chociażby yy, jestem w stanie nauczyć cię atakować w siatkówce, chociaż teraz bardzo rzadko to robię, bo mam osoby bardziej kompetentne od tego, do których Cię chętnie przekażę. Idziemy dalej, indywidualny program treningowy. dwieście dziewiętnaście złotych miesiąc i co w tym otrzymujesz? Właściwie w każdej współpracy, jaką tutaj kupisz na mojej stronie, otrzymujesz kontakt ze mną przede wszystkim, ale zasadnicza różnica między indywidualnym programem a pozostałymi programami jest taka, że tutaj otrzymujesz taki szeroki kwestionariusz, na podstawie którego układamy plan pod Ciebie, biorąc pod uwagę to, jak często trenujesz w tygodniu, jak często trenujesz w tygodniu, jakie masz problemy zdrowotne, czego oczekujesz. Mm, I jest to po prostu taka opcja, gdzie otrzymujesz rozpiskę po prostu dla Ciebie. Dalej, jak zobaczycie, mamy jadłospis sportowca, czyli współ-, we współpracy z dietektywami zrobiliśmy dla Was bardzo fajnego e-booka, gdzie jest rozpisana suplementacja, jak się odżywiać, jak sobie radzić w sytuacjach kryzysowych, no i otrzymujecie, otrzymujecie oczywiście dietę. Profilowanie i testy zawodnika. W zależności co mamy zrobić i co mamy testować, to tutaj cena się zmienia. Jest dość zaporowa, bo przy pięciuset złotych właściwie robimy wszystko. Testy z akcelerometrem na platformie, yy, siłowe, na werteku. Ale oczywiście nie każdy tego potrzebuje i można oczywiście uprościć te testy, wtedy cenę ustalamy oczywiście indywidualnie, ale profilowanie i testy są po to, żeby dowiedzieć się po prostu o Was wszystkiego i żeby wiedzieć, nad czym macie chociażby pracować. Skacz jak bramkarz, dość niedawno dodany program na stronę. Jest to trening typowo dla bramkarzy, który ma uwzględnia również chociażby czas reakcji, nawet jak gałka oczna pracuje, widzenie przestrzenne, no i oczywiście trening, na, trening oczywiście samej skoczności i mocy. Skacz jak dunker również, kupując każdy z tych planów, właściwie tutaj z serii Skacz, co miesiąc otrzymujecie nową rozpiskę. Tak, co miesiąc jest progresja obciążeń, tempa, yy, poziomu tych ćwiczeń, jak są zaawansowane, tak żeby cały czas co miesiąc dostarczać nowy bodziec i przede wszystkim, żeby nie rozwalić się po drodze. Niestety większość e, treningów nie uwzględnia tego, a my tu zaplanowaliśmy całą periodyzację, tak żeby od podstawowych ćwiczeń przechodzić do tych bardziej zaawansowanych. Skacz jak dunker i skacz jak koszykarz. Czym się te dwa programy różnią, bo bardzo dużo pytań tutaj dostaję o te dwa programy. Prosta rzecz, teraz dunker ma in-season, czyli jesteśmy w sezonie, więc on ma mieć teraz szczyt formy, a koszykarz ma off-season, czyli przygotowuje się do sezonu. Koszykarz oczywiście musi też dużo bardziej zmieniać kierunki, musi też pracować nad wytrzymałością mocy, nieco również nad kondycją, więc nieco inne są te programy. Mm, Dunker przede wszystkim pracuje nad swoją skocznością, nad siłą wykończenia wsadu, No i głównie ma się przygotowywać na konkursy wsadów na wakacjach. Skacz jak piłkarz to jest oczywiście skacz jak piłkarz, nazwa może być tu myląca, bo akurat wszystkie programy nazywają się tutaj skacz, aczkolwiek jest to trening ukierunkowany pod piłkę nożną, ale również kształtujący najważniejsze cechy motoryczne, takie jak siła, szybkość, moc, no i wytrzymałość, aczkolwiek zawsze gdzieś tutaj akcentujemy ten element tej dynamiki, eksplozywności, żeby być szybkim i dynamicznym. Skacz jak siatkarz, również nie będę się tutaj yy, za bardzo rozwodził, aczkolwiek również mamy tutaj dwadzieścia cztery plany, właściwie dwuletnia periodyzacja off-season, in-season dla osób yy, zarówno początkujących, zaawansowanych, młodych, nie ma problemu. Mamy pewnie ze sto planów na platformie treningowej, więc jesteśmy zawsze w stanie dobrać tutaj coś naprawdę najlepszego dla Ciebie. I prawda jest taka, który byście plan nie zamówili, czy to będzie koszykarz, czy to będzie piłkarz, i tak później robię taki wstępny wywiad, na podstawie którego dobiorę Ci najlepszy. Stop kolano skoczka, trzymiesięczny plan, yy, progresja, żeby pozbyć się tendinopatii więzadła rzepki, no i Osgood Schlatter, czyli różne podstawowe ćwiczenia, yy, podobnie oczywiście działający plan jak kolano skoczka, jednak Osgood Schlatter jest oczywiście, dotyczy bardziej młodych osób, więc od mobility, jakiegoś rolowania, od takich podstaw, wszystko tutaj się znajdziecie, wszystko tutaj znajdziecie. Dlaczego trzy miesiące? No bo kontuzji typu kolano skoczka nie leczy się w kilka tygodni i nie leczy, le, nie leczy się tego tak szybko, jak ludzie sobie myślą. No i generalnie, skoro już sobie pokazaliśmy produkty, co tutaj jest, no to jak dołączyć? No to oczywiście klikając na dany produkt, dodając do koszyka, macie tutaj jeszcze opis przed samym y, zakupem. Pokazane jest tutaj, co otrzymujecie. No jeszcze oczywiście w ramach tego jest dostęp do grupy, gdzie są podstawowe posty wyjaśniające, co to jest R I R, tempo, bo używamy takiej skali, co oznaczają oczywiście dane określenia, bo większość na platformie jest w języku angielskim. Z tego względu, że jak macie, oczywiście można zmienić na polski i tłumaczy sobie troszkę w śmieszny sposób, ale jak macie ćwiczenie typu front squat, to znajdziecie po prostu w razie czego więcej materiału po prostu w internecie, nawet jakbyście chcieli podglądać sobie filmy. Aczkolwiek dołączając tutaj macie kod rabatowy, jeśli chcecie kod rabatowy, ma go Kupson, ma go Piotrek Zawiślak, kilka osób go ma, musicie do niego po prostu dotrzeć. Przejdź do płatności. No więc jest to opłata subskrypcyjna, co oznacza, że żeby dołączyć do platformy treningowej, trzeba po prostu podać kartę bankomatową. Ale spokojnie możecie w każdej chwili anulować, czyli że nawet jak dodacie kartę, to możecie już zaraz po zakupie anulować i nie pobierze Wam więcej żadnych pieniędzy, macie kupiony tylko miesiąc. Na wiele produktów jest tu oczywiście bramka płatności, są płatności Blik, więc jest tutaj tego sporo. Po dołączeniu, po wykupieniu tutaj y, danego produktu, y, dostępu do platformy, musicie poczekać na maila zwrotnego. No i słuchajcie, ja pracuję sam dla Was, dzięki temu nikt za Was, żadne A I, żaden bot, nic Wam nie odpisuje, tylko odpisuję Wam ja. Z tego względu, jak na przykład jest, dajmy na to, godzina dwudziesta pierwsza i zamówicie na jakiś produkt, nie dostajecie maila zwrotnego, dlatego, bo ja rano wstaję, robię kawusie, siadam i y, obsługuję zamówienia i dodaję Was do platformy. Więc musicie czytać regulamin, że czasem te dwa trzy dni trzeba poczekać na dostęp do platformy, z tego względu, że jak na przykład ja teraz wyjeżdżam na turniej, na weekend, sobota, niedziela, no to wiadomo, od, y, obsługuję tą platformę i sklep internetowy właśnie w poniedziałek rano, jak wrócę, więc spokojnie, bądźcie cierpliwi, na pewno y, dołączycie. W razie czego jakby się to opóźniało, macie maile do kontaktu, gdzie możecie reklamację dać i wtedy sprawdzimy, dlaczego nie poszło, yy, albo co jest po prostu nie tak. Co się dzieje po dołączeniu? Dostajecie maila zwrotnego z zaproszeniem do platformy TrueCoach, czyli otrzymujecie dostęp do takiego portalu, yy, otrzymujecie dostęp do aplikacji, którą możecie sobie zainstalować na sklepie Play, no i, mm, yy, no i otrzymujecie sobie, mm, co otrzymujecie? Yy, aha, właśnie, dobra. Jak wygląda w dużym skrócie program? W dużym skrócie program wygląda tak, że najczęściej otrzymujecie trening na trzy dni w tygodniu. Do każdego ćwiczenia macie opis, yy, film z ćwiczeniem, yy, który możecie odtwarzać nawet w trakcie treningu na aplikacji, czy też na portalu, jak się zalogujecie. Yy, I właściwie pod każdym ćwiczeniem macie możliwość wpisania uwag. Traktowania, traktujcie to jako dziennik treningowy, gdzie wpisujecie ciężary, z jakimi robicie, pisz, piszecie mi uwagi, z jakimi e, e, przychodzicie, że tak powiem, e, do mnie i ja widzę, czy to filmy dodane przez Was, jak robicie. Na przykład idziemy sobie tutaj, Kacper Nowak zrobił w poniedziałek trening, aczkolwiek nic nie zanotował. Ale mamy na przykład tutaj, idziemy dalej, Wojtek. Wojtek zrobił dwie serie, e, osiem, dwie serie, osiem powtórzeń z czterdzieści kilogramów, czarna guma. Filmów nie dawał. I ja wchodzę sobie tutaj tak jak właśnie na Facebooka i przeglądam sobie wasz, że tak powiem, raport z treningów. Również oczywiście macie komunikator, więc możecie się ze mną zawsze kontaktować. Ja zawsze oczywiście rano yy, siadam do komputera i odpisuję na wasze wiadomości. Różne są problemy typu zmienić ćwiczenie, boli mnie kolano, mam zawody, więc staram się wam pomóc tutaj, żeby to miało ręce i nogi.
I musicie też wiedzieć, że za sto dziewiętnaście złotych naprawdę otrzymujecie bardzo dużo. Ja bym chciał to robić dużo taniej, żeby to było jeszcze na większą skalę i więcej młodych osób mogło korzystać, ale niestety ZUS, podatek i ogólnie prowadzenie działalności i firmy w naszym państwie, no niestety nie jest takie proste, jak się wydaje. Co więcej jeszcze mogę powiedzieć? Więcej co mogę powiedzieć? Mogę was tylko zaprosić, o ty kurde, mogę was tylko zaprosić do trenowania. Yy, jeśli jeszcze chodzi, w jakim wieku osoby mogą trenować. W każdym właściwie, od najmłodszych do najstarszych. Najstarsze osoby podchodzą pod sześćdziesiąt lat na platformie treningowej. Tak, są osoby, które grają jeszcze amatorsko na przykład w basket i chcą jeszcze coś zrobić ze swoim zdrowiem i swoją formą, żeby się po prostu lepiej chociażby czuć. Najmłodsze od dziesiątego roku życia nie ma problemu, aczkolwiek wiadomo, że tutaj pasuje w takim wieku pod nadzorem rodzica, z tego względu, że no taki młody, taki młody osobnik nie zawsze sobie poradzi chociażby z obsługą aplikacji, no i z podstawami języka angielskiego. Co jeszcze bym chciał Wam tutaj powiedzieć? Nie wiem, na pewno jak będziecie mieli jakieś pytania, zadajcie w komentarzu, chętnie Wam y, odpowiem. Jeśli chcecie zobaczyć, jakie efekty mają chociażby podopieczni tutaj, którzy ze mną trenują, najprościej spojrzeć na konkursy wsadów i na materiały, które wrzucam na YouTubie. Możecie zobaczyć sobie na Instagramie, jest taka zakładka, która nazywa się Efekty, gdzie często wrzucam po prostu yy, wiadomości czy też filmy od osób, które trenuję. No i co mogę powiedzieć? Z mojej strony tyle, kto wytrzymał i tak, tak długo, to szacun. Trenujcie ciężko, yy, a właściwie zapierdalajcie. Na razie, siemanko.